Witam Was, moi drodzy, w kolejnym czytaniu na moim kanale, na naszym kanale. Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Opowiadajcie, co tam u Was. Mam nadzieję, że moje karty oczywiście tylko i wyłącznie w aspekcie pozytywnym z Wami rezonują. Kochani, jak po tytule widać, dziś czytanie, o które wiele osób mnie prosi i tak postanowiłam, że zamieszczę to wszystko w jednym, czyli co myśli, czy kocha, co zrobi. Myślę, że karty tu nam powiedzą, pokażą. Oczywiście czytanie jest czytaniem ogólnym, ale myślę, że karty tutaj dogłębnie pokażą, powiedzą Wam, osobom, które takie właśnie pytania do kart moich mają, jak ta Wasza relacja, jak relacja między Wami być może się potoczy, co ta osoba ma w głowie, co ma w sercu. Kochani, dwie talie do wyboru dla Was. Talia numer 1 i talia numer 2. Talię, którą sobie wybierzecie, tą talią będę Wam robiła rozkład kart na dziś, tak? Kochani, zastanówcie się, pomyślcie. Ja zawsze mówię, abyście wyobrażali sobie osobę z Waszego serca, abyście myśleli o osobie z Waszego serca. W tym momencie, kiedy już czujecie, że to jest ten moment na rozłożenie karty dla Was, jak wcześniej zrobicie stop, włączcie play i zaczynamy rozkład, na który serdecznie Was zapraszam. Jest talia numer 1, talię oczyszczam. Oczyszczam talię i sprawdzamy. <clears throat> Najpierw, czy myśli, tak? Czy osoba, o którą w kartach pytasz, myśli o Tobie, o Was. Nie wchodzę w szczegóły relacji, jaka Was łączy. Po prostu, czy osoba, o którą w kartach pytasz, myśli o Tobie, czy myśli o Was. I sprawdzamy. Najpierw karty rozłożę, potem Wam... O, nawet wyszło mi więcej niż zaplanowałam. Czy myśli, tak? Czy osoba, o którą w kartach pytasz, czy kocha? Czy osoba, o którą w kartach pytasz, czy ta osoba Ciebie kocha? I ostatnie pytanie. Czy osoba, o którą w kartach pytasz, co zrobi? Co zrobi osoba, o którą w kartach pytasz, jeżeli chodzi o Ciebie, o Waszą relację?
Kochani, i już. Czy myśli o Tobie? Ostatnie, czy myśli o Tobie, tak? Pierwsze. Ostatnie, chciałam powiedzieć ostatnia karta, ale wstrzymam się jeszcze przed... Zaczniemy od początku, bo ja zawsze mam chaotyczne myśli, za dużo informacji dostaję od kart, naraz chciałabym wszystko powiedzieć, robi się chaos. Wracamy do początku. Czy osoba, o którą w kartach pytasz, czy myśli o Tobie, czy myśli o Was? I kochani, ja już Wam mówię. Myśli o Tobie, myśli o Was, a mało tego, Ty możesz po prostu w najmniej oczekiwanym momencie odczuwać, odbierać te myśli od tej osoby. Karta mi tu pokazuje połączenie Waszych dusz, bratnią duszę. Bratnią duszę, relację taką bliźniaczego płomienia bratnich dusz, nie karmiczną, nie karmiczną. Osoba myśli, tęskni, wspomina, analizuje, wyobraża sobie Ciebie, Was razem. Kochani, co mi tutaj wychodzi przede wszystkim? Jakaś blokada w Waszym uczuciu. Jakieś coś blokuje myśli też tej osoby. Coś jakby ta osoba sama odrzucała te myśli od Was, jakby bała się tych myśli o Was, jakby nie chciała o Was myśleć wręcz, a jednocześnie jest tutaj taka właśnie myśl obsesyjna, jak nieraz to Wam mówię, co Wy możecie odbierać nawet w swoich snach, ale generalnie czujecie na przykład w najmniej oczekiwanym momencie, nie wiem, obieracie ziemniaki. To będzie taka bzdura, ale obierasz ziemniaki i raptem bum, myśl. Wpada Ci do głowy on, ona, tak? W najmniej oczekiwanym momencie. To świadczy o tym, że jesteście połączeni bratnią duszą, energią bratniej duszy, bliźniaczego płomienia, co też więcej, to znaczy, że ta osoba o tobie myśli i ty odbierasz myśli, przyciągasz tą osobę do siebie. O, tak mi to wychodzi. Karta mi tutaj też pokazuje jakieś, wiecie co, jakby trochę nadszarpnięte zaufanie. Ta osoba jakby mogła nadszarpnąć trochę twojego zaufania. Tak mi tu pomiędzy wychodzi jeszcze w tych kartach, w pytaniu o myśli tej osoby. Wiecie co? Ta osoba Pytanie brzmiało, czy ona myśli o Tobie, o Was? Ta osoba, jak już powiedziałam, myśli, ale też jakby się źle czuje z powodu tych myśli. Wy wiecie, co to oznacza, ale karta mówi, że jakby myśli o Was wprowadzają jego, ją w zakłopotanie, w poczucie winy, w poczucie jakiegoś takiego dyskomfortu, rozdrażnienia emocjonalnego, ale takiego, no jakby też takiego trochę wyrzutu sumienia. Nie wiem, no tak karta mi tu pokazuje dla Was. Wy na pewno wiecie, o czym tu jest mowa. Czy Ciebie kocha? Kochani, czy ta osoba Ciebie kocha? Wiecie co? Nie mogę mówić tu o karcie miłości. Typowo o karcie miłości takiej, może o namiętności albo o chęciu przeżycia namiętnej relacji, namiętnego związku, spełnienia, ciekawości, pożądania, pragnienia. Tak, jak najbardziej. Ale o karty miłości nie widzę. Takiej typowej miłości, w sensie miłości na całe życie, że to będzie w ogóle takie, wiecie o czym mówię. Ta osoba ma cień za plecami. Ta osoba boryka się z własnymi problemami. Ta osoba nie da Ci uczucia, jakiego oczekujesz. Mam nadzieję, że mnie za to nie zhejtujecie zaraz, bo wiem, że wszyscy chcą słyszeć takie cudowne wiadomości. Czasami karty mówią Tobie coś po coś. I tutaj jest taka informacja, że oczywiście ta osoba ma uczucia, ale nie takie jak ty byś, nie takie może jak ty byś chciała, oczekiwała. Nie miłości na całe życie, o. Nie romansu też, żeby tu było wyklarowane. Też nie romansu, też nie o romans tej osobie chodzi. Tu chodzi bardziej o to przyciąganie właśnie, które odczuwa do Was. Tak. Co zrobi? Co ta osoba zrobi? Na pewno podda się temu uczuciu. Na pewno podda się tobie, tej relacji. Na pewno nie będzie chciała twojej krzywdy. Celowo zranić ciebie nie będzie chciała ta osoba. Tak? Dojdzie do pewnych wniosków, do pewnych spostrzeżeń. Dojdzie między wami do rozmowy, do wyjaśnienia, do konfrontacji między wami, do albo wspólnego wyjazdu, spotkania. No tak mi to wychodzi. Ale ta osoba podda się temu uczuciu, podda się tej relacji. Nie jakby...
Nie oprze się. Nie oprze się. Dla części z Was, jeżeli jest brak kontaktu, to ta osoba do Was się odezwie. Odezwie się, ale powiem Wam, że to będzie takie odezwanie się. Może być, pierwsze odezwanie się może być takie, tylko taki impuls. Możecie zobaczyć, że Was gdzieś śledzi, obserwuje. To jest takie w cudzysłowie odezwanie się, że zaznaczy swoją obecność, że znów się zaczyna pojawiać w Twoim życiu. Tak karty mówią. Jeszcze sprawdzę dla Was orakle miłości przy tej relacji, przy Was, przy tych uczuciach. Oczywiście, kochani, subskrybujcie, zostawiajcie łapki, komentarze jak najbardziej. Czekam na Wasze komentarze, sprawdzamy. Kochani, i tutaj właśnie jest karta innych oczekiwań. Miej otwarty umysł. Nie daj się zmanipulować, tak? Czyli nie daj sobą manipulować. Karta mi tutaj mówi, że wasze dusze mają odmienne spojrzenie na pewne tematy. Inaczej patrzą na uczucia, inaczej patrzą na relacje, inaczej patrzą na pragnienia, na potrzeby, na priorytety w życiu. Tak mi karta tutaj dla Ciebie pokazuje. Dlatego miej otwarty umysł, jasno tutaj twardo stąpaj po ziemi i w tej relacji też musisz określać swoje potrzeby. Nie tylko, wiecie co ta karta mówi? Ta karta mówi nic innego jak to, że zrób coś dla siebie w tej relacji. Nie tylko zadowalaj partnera, nie spełniaj tylko jego oczekiwań. Niech on też da coś od siebie, tak? A nie tylko ty i ty i ty starasz się lub pragniesz tej relacji. Tak karta dla Was, kochani, mówi. Tak karta mówi. No, fajne karty Wam wyszły. Zobaczymy teraz, co nam się pokaże w talii numer 2. Jeżeli jesteście ciekawi, też Was zapraszam, obejrzyjcie rozkład dla talii numer 2. Kochani, talia numer 2, karty oczyszczam i sprawdzamy, czy myśli o Tobie, czy myśli o Tobie, czy myśli o Was. Czy myśli o Tobie, czy myśli o Was, tak? Sprawdzamy dalej. Czy kocha, czy Ciebie kocha ta osoba? I sprawdzamy, co zrobi. Kochani, co zrobi? Co zrobi ta osoba, o której myślisz, o którą w kartach pytasz?
I już Wam, kochani, mówię. Czy myśli o Tobie, czy myśli o Was? Dla części z Was osoba przy Waszej pracy, osoba, którą często widujecie, ale wbrew pozorom, albo w Waszym domu. Może być osoba przy Waszej pracy albo przy Waszym domu, którą możecie często widywać, którą możecie obserwować, którą możecie mijać, którą możecie spotykać. Dla części z Was karta mówi, iż tu jesteście połączeni przy finansach, czyli no tak jak mówię, wskazuje na wspólną pracę gdzieś koło Waszego domu, gdzieś blisko Was ta osoba może być. Chociaż dla części z Was jest to tylko na razie jakby forma rozmowy, wiadomości, bez fizycznego spotkania. I kochani, czy ta osoba myśli o Tobie, czy myśli o Was? Myśli o Tobie, myśli o Was, myśli o tym, żeby Cię odwiedzić lub się z Tobą spotkać, lub się umówić. Na ten moment ma jakieś problemy finansowe i też myśli o tych finansach, bo tu jakby jesteś na tej samej szali co finanse. Na chwilę obecną dla części z Was jeszcze przez jakiś czas pozostaną wiadomości, pozostaną rozmowy, ale dojdzie do spotkania, kochani, dojdzie do spotkania. Ale część z Was, powiem Wam, dla części z Was ta osoba myśli tak bardzo o jakby byciu blisko Ciebie lub powrocie do Ciebie, myśli o Was, myśli o tym, co było, myśli o tym, co mogłoby być, rozdrabnia, co zrobiła źle, co mogłaby zrobić lepiej, czego nie zrobiła, a powinna. Są takie myśli przy tej osobie. Czy ta osoba Ciebie kocha? Kochani, wiecie co? Wam powiem tak. Dla części z Was jest to bardzo osoba chłodna, wyrachowana, niby zimna, egocentryczna, taka sprawiająca wrażenie niedostępnej wręcz, tak? Ale wszystko się zmieni. Ta osoba przepracowuje teraz swoje uczucia. Ta osoba przepracowuje swoje uczucia. Bardzo mocno. Pracuje nad swoimi uczuciami. Lub dojrzewa może do jakiegoś uczucia. Na jakieś uczucie przez jakiś czas nie była gotowa. Dojrzewa do uczucia. Kochani, co zrobi ta osoba? Na tą chwilę, jeżeli miałabym powiedzieć, to do 3 miesięcy może jeszcze być taka niepewność między Wami. 3 kroki do przodu, 5 do tyłu. Pokazuje mi się osoba spod znaku wagi. Pokazuje mi się osoba spod znaku lwa.
i spod znaku Skorpiona dla części z Was. Wy możecie być spod tego znaku lub osoba, o którą pytasz, może być spod tego znaku. Kochani, dla części z Was do 3 miesięcy ta osoba jeszcze będzie zdystansowana. Może chłodna, może taka, wiecie, nie będziecie wiedzieć do końca, na czym stoicie. Albo będzie coś się cały czas tak samo mieliło, bez żadnego no po prostu nic nie pójdzie naprzód. Wszystko będzie tak wisiało w powietrzu. Bez konkretów, o, tak? Przez 3 miesiące widzę jeszcze taki dystans, takie dezorientację, takie zawieszenie. Po upływie 3 miesięcy, kochani, zacznie się coś zmieniać. I dla części z Was będzie to za sprawą albo dzięki jakiejś kobiecie, <laughs> albo za sprawą jakiejś kobiety. W sensie mi się tu pokazuje, że dla części z Was, jeżeli partner lub partnerka, o którą pytacie w kartach, jest w jakimś związku, to z tego związku, znaczy ten związek się rozpadnie albo ta osoba odejdzie z tego związku i co zacznie powodować to, że zacznie się zmieniać też Wasza relacja. Ale do 3 miesięcy jakiegoś tutaj takiego szału i konkretów ze strony tej osoby nie widzę. Raczej może być uwodzenie, może być kuszenie, mogą być spotkania, może być powrót nawet tej osoby do Was, ale to będzie wszystko jeszcze takie, nie takie, jak powinno być naprawdę. Jeszcze ten zamiar i to, co zrobi ta osoba, jeszcze tu jakby nie zrobi nic. O, nie zrobi nic konkretnego. Nawet jak wróci, nawet jak będą spotkania, będzie ta namiętność, to nie będzie konkretów. Po upływie 3 miesięcy widzę dopiero jakieś poruszenie w Waszej relacji. Kochani, sprawdzamy orakle jeszcze. Sprawdzamy orakle przy uczuciach, przy Was. O, i już, proszę. I tak jak mówię, tu Wam ktoś pomoże. Albo ktoś Wam pomoże, albo dzięki jakiejś osobie coś się ruszy. Kochani, tu jest też karta mówiąca o tym, że ktoś może Ci dawać jakiś znak, sygnał. Możesz dostawać jakieś informacje od kogoś, ktoś może Cię o czymś informować, może Ci ta osoba mówić prawdę. Ale pamiętaj, dopóki ta prawda nie będzie potwierdzona, poświadczona faktami, nie daj się skusić żadnymi plotkami, nie daj się obarczyć żadnymi plotkami, nie daj się skusić, skłócić żadnymi plotkami, no bo tu widzę takie po prostu dezorientację też przy tobie. Zaakceptuj pewne wiadomości, ale dopiero jeżeli te wiadomości będą poparte faktami, zacznij coś robić w tym kierunku.
Kochani, tyle ode mnie dla Was w tym czytaniu. Serdecznie zapraszam Was na inne czytania na moim kanale. Ja się z Wami żegnam. No i co? Trzymajcie się ciepło. Piszcie w komentarzach, co tam, jak tam u Was. Ja serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.